Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. E, dzisiaj będziemy robić coś z szynkowara, ale zanim do tego dojdzie, musimy to porządnie zapeklować. I zobaczcie, tutaj taka niewielka kuleczka, delikatnie jakiś tłuszczyk się pojawia. Zapeklujemy ją sobie w fajnych przyprawkach i później ją sparzymy w szynkowarze. Taki właśnie mam plan, tak zrobić. Jak ktoś mi tam, jak któryś z, z widzów mi pisał, którego serdecznie pozdrawiam, że podał mi pomysł i też tak zrobię, zobaczę, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was na film. A więc będziemy ją peklować w próżni przez około siedem dni, więc damy dwadzieścia trzy gramy peklosoli na kilogram tej właśnie szynki. Szynka z szynki będzie w szynkowarze. Mam tutaj taki drucik. Nakłuję sobie tą szynkę z każdej strony. Uwaga na paluszki. Właśnie tak. Można też widelcem. A więc tak, moi drodzy, do moździerza daję cztery liście laurowe. Odrobina gałki muszkatołowej. Wiecie co, nawet nie będę tego ważył. E, tu jest dosłownie no, jeden gram. Kilka kulek e, pieprzu kolorowego. Tak na oko, naprawdę na oko, bo nawet nie mam takiej wagi, aby dokładnie to zważyć. <laughs> Sześć kuleczek ziela angielskiego. Łyżeczka czosnku granulowanego oraz dwie łyżeczki majeranku. I teraz oczywiście to trzeba na porządnie rozetrzeć. No i oczywiście taką ilością przypraw zasypujemy naszą kuleczkę. Będzie bardzo, ale to naprawdę bardzo aromatyczna.
Dosyć sporo dałem tych przypraw. Coś innego. <laughs> Zawsze było tak delikatnie, a teraz naprawdę będzie soczyście i na pewno ze smakiem. Zobaczcie, tak to ma wyglądać. Tak to ma być oblepione tymi przyprawami. Super. No i zobaczcie, mam tu woreczek przygotowany. Kuleczka ląduje w woreczku. Razem z tym zielem, z przyprawami, co zostały. Zaraz wam pokażę, jak to ładnie będzie wyglądać w tym oto woreczku. A więc zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Szaro. <laughs> Ale w środku będzie na pewno idealnie i kolorowo. Zobaczycie, zobaczycie za kilka dni. E, teraz na siedem dni to idzie do lodówki, a po siedmiu dniach szynkowar, sprężyna, docisk jakiś, bo to jest mała kuleczka, ma siedemset chyba pięćdziesiąt gram tylko, więc będzie mała szyneczka, ale będzie na pewno pyszna i soczysta. Widzimy się za tydzień. A więc witajcie po siedmiu dniach. E, szynkowar przygotowany, termometry, garczek, no i jest nasza kuleczka. Nasza kuleczka, nasza szyneczka, szynka z szynki. Zobaczymy, jak ona zacnie pachnie, bo sądzę w, tyl, w takiej ilości przypraw na pewno ładnie pachnie. Uwierzcie mi. Pięknie pachnie i będzie zacna szyneczka. <laughs> e, wrzucamy ją teraz do woreczka. Ja to zrobię w ten sposób. Myślę, że mi się uda. Ona się uformuje w tym właśnie szynkowarze. Jest mała. Spróbuję coś znaleźć, aby e, dobrze ją ta sprężyna ściskała. Wkładamy ją do szynkowara. Zobaczymy, czy będzie dociskać. Będzie dociskać, ale tak troszeczkę słabo, więc spróbuję coś wykombinować.
A więc zobaczcie, znalazłem takie stare, e, nierdzewne wieczko od jakiegoś czajnika, które, który ten czajnik <laughs> zbił się, był szklany. Użyliśmy go tylko raz, pamiętam. E, I teraz tak, trzeba to tak zrobić, aby to miało ręce i nogi. I chyba to zrobię w ten sposób, że sprężyna, to wieczko i spróbujemy to ładnie o, docisnąć. No i super. I udało się. W tym wieczku oczywiście wywierciłem dziurkę, tak aby termometr, termometr wszedł. Temperatura spada, bo mięsko wyciągnięte z lodówki. dziesięć stopni i ciągle idzie w dół. No ale nic. Dobrze jest. E, dobrze jest. Sprężyna <clears throat> dociska to mięso. Nalewam wody i stawiam na kuchenkę. A więc zobaczcie, tak to wygląda. Na tym termometrze, jak szyneczka będzie miała niecałe siedemdziesiąt stopni, e, powiedzmy sześćdziesiąt osiem, e, to wyłączę, a tutaj będę się starał utrzymywać między osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć stopni. Tak to wygląda. No i cóż, to będzie chyba na tyle na razie. E, widzimy się, jak szyneczka będzie sparzona, popróbujemy. Oczywiście kuchenkę już włączyłem. Popróbujemy, zobaczymy, co tam w środku wyszło. Na pewno będzie aromatyczna szyneczka. Jak Wam się filmik podoba, zostawcie łapkę. Zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. To jest grupa, e, moja grupa na Facebooku. Zapraszam tam serdecznie, jest coraz więcej ludzi. Także widzimy się przy próbowaniu tej szyneczki. E, oczywiście już nie będę się włączał. E, jeśli ta te-, temperatura dojdzie, e, odstawię to do całkowitego wystudzenia. Do lodówki na osiem, dwanaście, dziesięć godzin. Zobaczę, jak z czasem będzie. Ona powinna się dobrze schłodzić. E, no i będziemy rozkrawywać i próbować. Zobaczymy, co w środku jest. A więc witajcie w sobotni poranek. Pewnie w sobotę będę dodawał ten film, więc dobrze się zgadza, dobrze się składa. <laughs> Pięknie pachnie e, owa szynka z szynki w szynkowarze. Zobaczcie, tak wygląda pół kubeczka, gdyż tak jak wcześniej e, mówiłem, ona siedemset pięćdziesiąt jakieś gram e, ważyła, mała. E, wczoraj e, parzyła się godzinę piętnaście minut, coś koło tego. E, sześćdziesiąt osiem stopni do środka doszło. I wyciągamy i zobaczymy, co to z tego wyszło i jak ona sobie w środku. Jakieś soczki tu się e, nam wylały.
Chodźcie tutaj bliżej i wam wszystko ładnie pokażę. A więc trzeba pozbyć się e, tego woreczka. Ale pięknie pachnie. Soczki ciekną. I teraz rozkroimy i zobaczymy, jak ona w środku wygląda. Zobaczcie, tutaj jeszcze są e, te listki laurowe. Parzyło to się z listkami, z całą zawartością, e, jaka była e, w przypeklowaniu, przy marynowaniu. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Ukroimy kilka ładnych plasterków. Zobaczcie. Szynka z szynki, z szynkowara. Będzie śniadanko od razu, dlatego że jest sobota rano, jak już wspominałem. A więc zobaczcie. Szynka z szynki. Pięknie wygląda. Bardzo aromatyczna. Mam nadzieję, że to światełko robi robotę i ładnie widać. Tak ona się prezentuje. I teraz czas na próbę. A więc czas na próbę. Już nie mogę się doczekać. Pięknie pachnie, jak już powtarzałem. I super wygląda. Możecie sobie zrobić bez wędzarni, bez e, jakichkolwiek maszyn, e, sprzętu. Oczywiście szynkowar e, tylko. Naprawdę pyszna.
Bardzo, bardzo soczysta. Naprawdę bardzo soczysta jest. Na kanapeczkę w sam raz. Bardzo kruchutka, zobaczcie. Polecam, zróbcie sobie taką. Nawet, nawet bym powiedział, że smaczniejsza od wędzonej. Chociaż jakbym zrobił, robiłem kiedyś takie szynki z dużą ilością przypraw wędzone. Oczywiście też były pyszne, nie były takie tak bardzo soczyste, bo wiadomo, tu wszystkie soki są zamknięte, nic tutaj się nie, nie ulatnia, wody taka szyneczka nie traci. Naprawdę, polecam przepis, super. I na pewno się nie, nie zawiedziecie, jeśli sobie taką zrobicie. Jak Wam się podoba filmik, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Wpadnijcie również na Nie Samym Wędzeniem Żyje Człowiek na Facebooku, na moją grupę. Zapraszam serdecznie. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Było ich ostatnio, ostatnimi czasy bardzo dużo. Za wszystkie komentarze, na które staram się e, odpowiedzieć. E, I zapraszam na moje wcześniejsze filmy, jak i na kolejne z wędkowania lub właśnie z takich pysznych e, wędlin. I nie tylko. Jeszcze raz trzymajcie się i do następnego filmu. Heja!